Horusek jest bardzo, bardzo sympatycznym, miłym pieskiem. Super chodzi na smyczy, właściwie w ogóle nie ciągnie, dostosowuje swój krok do właściciela. Jest bardzo posłuszny, słucha się, gdziekolwiek chce się zmierzać, tam idzie Horus. Bardzo polecamy tego pieska, naprawdę bardzo sympatyczny, spokojny piesek, nie wymagający jakiejś dużej dawki energii. Horus bardzo fajnie trzyma się przy nodze, także polecany jest tutaj i do spacerków tutaj w mieście, w lesie, gdziekolwiek tylko Państwo będą chcieli. Także polecamy Horuska.